Znakomity drybling, ponadprzeciętna technika i ten błysk w oku, z którym mijał kolejnych rywali. Piłkarz, który jest rozpoznawany ze swoich fantastycznych zagrań. Z futbolówką potrafi zrobić rzeczy, o których zwykły śmiertelnik może wyłącznie pomarzyć. Zastanówcie się przez chwilę. Z kim wam się kojarzy zagranie fałszem albo raboną? Napiszcie w komentarzu, kogo mieliście na myśli. A teraz usiądźcie wygodnie i posłuchajcie o Ricardo Quaresmie. Witajcie, z tej strony Marcin Mandziak, a to już szósty odcinek z serii Kiedyś podziwiani. Jeśli słuchasz mnie na YouTube, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Tak, pomożesz mi się rozwijać. Dziękuję. Ricardo Quaresma na pewno zrobił większą karierę niż niektórzy bohaterowie tej serii. Ale kiedy obwieszczano mu większy talent niż Cristiano Ronaldo, nie mogło go tu zabraknąć. Portugalski piłkarz, który swoją karierę zaczynał podobnie jak C R siedem w Sportingu Lizbona. Rozegrał w nim pięćdziesiąt dziewięć spotkań, zdobywając osiem bramek. Po nieudanej kampanii portugalskich lwów w sezonie dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy Ricardo odszedł do wielkiej F C Barcelony, która również przeżywała kryzys. Na Camp Nou został okrzyknięty nowym Figo. Kibice Blaugrany wiązali duże nadzieje z nowymi nabytkami. Do klubu razem z Quaresmą został ściągnięty Ronaldinho, o którym możecie posłuchać we wcześniejszym podcaście. Ricardo w Hiszpanii był cieniem samego siebie i w ogóle nie nawiązywał do postawy ze Sportingu. Rozegrał dwadzieścia dwa spotkania i na tym licznik się zatrzymał. W okienku transferowym został wykorzystany do transferu Deco i powrócił do Portugalii, tym razem przywdziewając barwy F C Porto. Start w portugalskich Smokach Quaresma miał wyśmienity. Strzelił bramki zarówno w Superpucharze Portugalii, jak i Europy. Bo przypomnijmy, że Portugalczyk przychodził do klubu, który wygrał Ligę Mistrzów. Porto pokonało wtedy w finale A S Monaco. Quaresma pasował do Porto idealnie. W sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem Smoki zdobyły tytuł najlepszej drużyny w kraju, a Quaresma dorzucił sporą cegiełkę. Miał sześć goli i aż szesnaście asyst. Po sezonie pojawiło się sporo ofert.
Arsenal, Atletico Madryt, Chelsea, Bayern, Inter Mediolan czy wielki Real Madryt. Każdy toczył wyścig o zdolnego Portugalczyka. Jednak prezes Porto, Pinto da Costa, powiedział, że nie odda Portugalczyka za mniej niż czterdzieści milionów euro. Więc temat ucichł. A Quaresma został na kolejny sezon. Sezon dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem już nie był taki fantastyczny dla naszego bohatera. Smoki po raz trzeci zdobyły mistrzostwo z rzędu. Jednak błysk Quaresmy całkowicie zelżał. Ostatniego dnia okienka transferowego Quaresma przeszedł do Interu Mediolan. A cena, za jaką piłkarz przeszedł do Włoch, mówi sama za siebie, bo z pięćdziesięciu milionów zrobiło się zaledwie szesnaście. W Nerazzurrich Quaresma miał błyszczeć. Miała to być dla niego kolejna szansa w wielkim klubie. Po raz kolejny zweryfikowała rzeczywistość. Ricardo przez dwa sezony rozegrał zaledwie dwadzieścia cztery spotkania, zdobywając jedną bramkę. Po drodze było wypożyczenie do Chelsea Londyn. Powodem takiej decyzji José Mourinho, nomen omen portugalskiego trenera, był fakt, że nie widział swojego zawodnika w kadrze na następny sezon. Dorobek w Anglii całe trzysta pięćdziesiąt sześć minut na boisku. Kiedy wrócił z wypożyczenia, było oczywiste, że odejdzie. Pomocną dłoń wyciągnęła do niego Genoa. Ale Portugalczyk pogardził pomocą i powiedział, że chce zostać w Interze i walczyć o skład. Rok później został wytransferowany do Besiktaszu za siedem milionów euro. Co prawda w Besiktasie odżył. Quaresma wracał do swojej dobrej formy, ale nagle podjął decyzję, która zdziwiła wszystkich kibiców na całym świecie. Po dwóch latach gry w Stambule na dobrym poziomie podjął decyzję o transferze do Al-Ahli Dubaj. Wszyscy się domyślają zapewne, dlaczego, skoro nikt o tym nie wie, o co chodzi, to na pewno każdy się domyśla. Rozegrał w Dubaju dziesięć spotkań, w których zdobył dwie bramki i wzniósł w górę Puchar Prezydenta. Tak, nie przesłyszeliście się. Powrócił do Europy w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Po raz kolejny do F C Porto. Chciał spróbować jeszcze raz swoich sił na starym kontynencie. Mistrzostwa nie udało się zdobyć, ale Quaresma udowodnił, że mimo wszystko dalej ma ten błysk w oku i zagrania raboną nadal mogą być skuteczne. Po tak udanym sezonie odezwał się Besiktas. Ricardo spakował manatki i udał się po raz kolejny do Stambułu.
Powrót do Besiktaszu okazał się znakomity. Quaresma pomógł wywalczyć mistrzostwo, jednak z sezonu na sezon było gorzej z nim, a także z klubem. U Portugalczyka zaczęły się pojawiać problemy z prawem, a pobicie policjanta nikogo nie dziwiło. Klub obronił mistrzostwo w kolejnym sezonie, ale w następnych dwóch zajmował odpowiednio czwarte i trzecie miejsce, ulegając rywalowi z zamiedzy Galatasaray. Po czterech latach i rozegraniu stu ośmiu spotkań Quaresma zamienił Besiktas na Kasimpasę i pozostał w Turcji. Rozegrał w niej jeden sezon, plasując się w środku tabeli i podjął decyzję o powrocie do Portugalii. Aktualnie jest piłkarzem Vitorii Guimarães, ale tam też nie idzie mu niestety najlepiej. W całej karierze Quaresmy klaruje się jedna zależność. Za każdym razem, kiedy dostawał szansę w dużym klubie, absolutnie się palił. Barcelona, Inter Mediolan, Chelsea Londyn. W żadnym z tych klubów nawet nie pokazał pięćdziesięciu procent umiejętności, które miał. Dopiero w mniejszych ligach, takich jak Portugalia i Turcja, mógł rozwijać skrzydła, chociaż to i tak jest pojęcie względne, bo Ricardo Quaresma zapowiadał się jako znakomity talent, którego na pewno w pełni nie wykorzystał. Na ulicznych rozgrywkach na pewno byłby najlepszy, bo to, co potrafił robić z piłką, było wręcz czasami niemożliwe. W karierze zdobył wiele wspaniałych bramek i znakomitych asyst, czy to z fałsza, czy raboną. Ale powiedzmy sobie szczerze, na talent takiego kalibru było to zdecydowanie za mało. My, jako polscy kibice, możemy go zapamiętać jako naszego kata, który pogrążył nas podczas serii jedenastek w fazie pucharowej Euro dwa tysiące szesnaście, kiedy to z reprezentacją Portugalii zdobył Mistrzostwo Europy. Ale i tam nie był wyróżniającą się postacią, jak przez całą swoją karierę.